Co się stało?
Hejka, witamy na kolejnym odcinku na naszym kanale. Jestem oczywiście z Kamilą.
Cześć.
<clears throat> Będziemy grać Bedwarsy.
Bo jest fajno.
Miejmy nadzieję, że tym razem chociaż nie pójdzie nam tak źle.
I postaramy się mówić częściej.
Dobra, teraz zbieram 16 żelaza i kopię się do diamentów, albo jak teammate jest jakiś blisko, to go rozwalę.
Okej, fajnie, fajnie.
Teammate, czemu ja tak powiedziałam?
Dobra.
Chcieliśmy was tylko powiadomić, że w przyszłych filmikach nasze ekrany będą się zmieniały. Czyli, że raz będziecie widzieć mój ekran, a raz Kamili.
Mhm, dokładnie tak. Będzie fajnie, bo będziecie widzieć, co ja robię i co robi Zuzia. Ja ogólnie teraz zabudowuję sobie łóżko nasze, żebyśmy jakoś...
Co się stało? Na miasto się do nas zbudowali.
Kiedy ja walczyć nie potrafię.
Czekaj, pomogę ci!
Robię łóżka.
Czekaj!
Jezus Maria.
O, rozwaliłam go.
Jaki
A ja dopiero się do diamentów budowałam, ci już nas rozwalili. On mnie goni, pomocy.
smutek. Wow, jakie szybkie budowanie.
Jaki skill, jaki skill! Którego nie mam.
<laughs> Smutne.
Dajesz, dajesz! Dobijasz do nich! Dobijasz!
<laughs>
<laughs> Lecimy na nich.
Nie.
No. Ale ogólnie nie jesteśmy za dobrzy w Bedwarsy, <laughs> ale gramy for fun.
O.
Pfa.
5, 4, 3, 2, 1, nowy rok!
2, 1, 0! Co?
Jesteśmy dzisiaj szare.
Super!
Daj mi, żebym mogła obudować trochę, daj mi.
Nie mogę ci dać. No dobra, bierz.
Ważniejsze jest łóżko czy diamenty?
Diamenty.
Łóżko.
<laughs>
Dobra, masz sobie.
Jest! Mam już.
Dobra.
Żeby nam łóżka ponownie nie rozwalili. Przez to, że go nie zabudowałaś.
No Jezus, to mi nie dał zebrać mojej biednej zabudowy.
<laughs> No wiesz, dobrze, uspokój się, przecież powiedziałam to dla żartów.
Debil.
O, dziękuję. Choć chyba jestem przy emeraldach. Mam takie wrażenie.
Emerald, kurczę, nie, nie jesteśmy na piasek. Na, Jezu, kamień endu.
Ej, idę na różowy.
Po co?
Znowu kogoś
Ej, spadłam. <laughs>
Jać.
Co ty robisz? Czemu ty tu kładziesz? A dobra. Wiesz, że jak klikniesz shift i na łóżko, to wtedy nie musisz tu kłaść bloku dodatkowego?
Trudno.
Taki fun fact, nie? Fun, fun.
Ta, fan. Bardzo fan.
Wiem. I know it.
I don't care.
I hate you.
No kurczę.
O Jezu, zlaczyło mi coś.
Ha, tobie ciągle ladży.
Wcale nie.
Komputer.
Idą czerwoni do nas. Idą czerwoni. O nie, na nich idą niebiescy. Ale to jesteśmy w domu. Co się dzieje?
Nie wiem.
<laughs>
<laughs> No, to było piękne.
Idę na nich! Rozwaliłam ich.
Wow. Brawo ty.
Ale to było piękne, prawda?
Ale ty jesteś mądra. Mądra jesteś.
Ej, a ten kawałek wytnie, gdzie mówiłam, dobra.
To wiem.
<laughs>
<laughs>
Właśnie rozwaliłam niebieskich. Trzeba ich tylko jak to się mówi?
Nie wiem.
Zniszczyć. <laughs>
A, to słowo ci chodziło.
Tak.
Że niszczyć.
W pewnym sensie.
Czemu zepsułaś mi wełnę?
Ale co ja ci zepsułam?
Zepsułaś mi wełnę!
Nic ci nie zepsułam.
Zepsułaś mi wełnę.
Nic ci nie zepsułam.
Zepsułaś.
Nic ci nie zepsułam, dzbanie.
Sama jesteś dzbanem.
<laughs> Niemiłe.
Bo cię zabiję.
Agresja. Co ty piszesz na czacie?
Nic.
Nic. Dobra. A i niszczę kolejne łóżko. Ty rozumiesz ten skill? Jest! Mam ich! Ha! Dwa łóżka w jednej rundzie.
Wow.
Ale porobiłam. Please kill Grey. Okej. Ok, jest Sir. Czemu jest?
I know. O, dobra, to ja skoro już zabudowałam łóżko, idziemy na zwiady. A! Usz.
Czy ty prawie spadłaś właśnie?
Tak. Jak żeby inaczej. A
Idę na ciebie, geniuszu.
ma! O nie. <laughs> Co?
Jak coś, to właśnie się na nią budowali. No i prawie zginęła. O, zginęła. Ej, są u nas!
O nie.
Mogę zrobić naleśniki, albo mogę zrobić takie maczane w jajku i podsmażone.
Chcesz naleśniki?
<laughs> Może być sobie to jajko. O! Zepsuli nam łóżko. Osoby, które nie żyły. Tak, poproszę.
To.
<laughs> Dobrze się wytnie.
Wytnie się.
Wiele rzeczy się wytnie.
Nie wytnie się.
Co?
Nie, nie wytnie się. Ja tego nie wytnę.
<laughs> Czemu?
Bo to jest piękna scena.
<laughs>
<laughs>
Dobra, gramy kolejną rundkę. Jak widzicie, rozwaliłam dwa łóżka, ale niestety nie udało nam się wygrać.
Rundka. <laughs> Nie udało.
To wszystko przez Kamilę.
Nie zwalaj wszystkiego na mnie.
No ale to twoja wina.
Aha.
<laughs> Śmieszne, nie? Kolejna kaczka! Z Naruto chyba.
Kaczka w Naruto były kaczki?
<laughs> No ale... <coughs> Jezus Maria. Jakby on był kaczką w stroju Naruto.
A.
<laughs>
No była. No,
W którą stronę? A, tam są diamenty. O, to jest jedna z moich ulubionych map w ogóle.
spadł.
<laughs> Widzę, co chwilę spadają typy w ogóle. Ja idę po diamenty. Dobra, mamy dwa diamentki.
Są takie diamenty. Kilo przeklęty.
Bywa. Czemu ty czemu ty dałaś tu wełnę?
<laughs>
<laughs>
Ale to wszystko przez ciebie.
Wiem.
No bo jak oni rozbudowują nasze łóżko, to i tak je rozbudowują i tak łatwo.
Co? Ej, ktoś tu jest! Chyba. Tak! Żółci tu są! Brawo, ty i twoja piękna obudowa łóżka. Uratuję cię! Uratowałam cię.
Co? Ale ja już nie żyję.
Naprawdę? Nie widziałam. Idę ich rozwalić. Nie! On tu jest! Idź dzbanie!
No, już nie żyjesz. Smutne.
Rodzice go nie kochali. <laughs>
Steve.
Tu, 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 Steve.
To, Steve. Steve. Steve Man. Patrz, jaką mam piękną głowę Steve'a przed sobą. No ej, ktoś przez niego przeszedł.
<laughs>
To ty.
Czy to jest moja... Nie, to tylko fioletowy dream.
<laughs>
<laughs> Już, już.
Ona ma obsesję na... Kaczka!
No, no dajesz, dajesz, dokończ.
Na punkcie FNAFa.
Może.
Po co ja to klikam zawsze?
Nie wiem, ale masz tam, już możesz zbierać. Bo już mam, zebrałam.
I know it's walk through, remember?
The people not house to be.
Moja robota jest nudna.
<laughs> Cieszę się.
Wiecie.
Ja ciebie też nie. Dokopię się do diamentów i do czerwonych.
Tak, ty to robisz wszystko.
No wiem. Jestem niesamowita. Czemu typy tak Jeszcze teraz buduję!
Ups.
Uważaj! Pa, jaki skill tu jest.
Mhm. Bardzo duży.
Dobra, czekam, aż ten typ tutaj się dokopie. No też skacz.
No nie, nie! Uwaga, jest u nas! No, weź idź stąd! Co ty robisz, rudy?
Zepsują nam łóżko dzbanie. Brawo ty. Brawo ty.
Ja miałam tylko obudowywać łóżko.
No ale masz wiesz bronić!
Nie, nie będę bronić łóżka!
Dobrze.
Sama sobie broń łóżka. Nie lubię bronić łóżka.
Dobrze, to chyba oznaczało, że nasz odcinek musi się zakończyć.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak. <laughs> To jest śmieszne. Dobra. Naura.
Nie, nie.